Był to konkurs Wronki Cię zaskoczą spojrzeniem artysty. Zwycięskie oraz wyróżnione prace również są widoczne na naszej wystawie. W konkursie Wronki Cię zaskoczą spojrzeniem artysty wybraliśmy trzech laureatów. To są trzy równorzędne nagrody. Zapraszam ich. Zapraszam panią Joannę Janowicz, która otrzymuje nagrodę za pracę Feeryczna wieża ciśnień we Wronkach. Zapraszam panią Patrycję Hachuj za pracę Spacer nocą Kładka oraz panią Aleksandrę Sobek za pracę W zakole Warty. Zapraszam nasze laureatki. Wielkie brawa oczywiście. To są laureatki naszego konkursu, natomiast chciałabym tu jeszcze zaprosić dwie osoby, które otrzymały wyróżnienie. Pani Agnieszka Wydarta za pracę nazwaną Wieża Ciśnień oraz pani Weronika Ziółek za pracę Wronki Dworzec PKP. Agnieszka Wydarta oraz Weronika Ziółek. Wielkie brawa. Dotarła do nas pani Weronika Ziółek. Pani Agnieszce przekażemy nagrodę później. Dobrze, zapraszam do wspólnego zdjęcia. Dziękujemy pięknie.